Jak odróżnić autopromocję od reklamy oraz jakie są skutki takiego podziału? Autopromocja to promowanie swoich produktów i usług za pośrednictwem własnych kanałów w mediach społecznościowych. Dochodzi do niej, kiedy influencer prowadzący własną działalność, oferującą usługi lub produkty, reklamuje je na swoich profilach w socialach.
Okay.
Jako przykłady autopromocji można wymienić promocję napoju produkcji EKIPA Holding przez Friza, czy też promocję napoju bezalkoholowego oferowanego przez Olę i Michała Żebrowskich. Autopromocja, podobnie jak reklama, również musi zostać oznaczona, jednakże odbywa się to na trochę innych zasadach. Oznaczenie autopromocji musi być przede wszystkim czytelne, jednoznaczne i zrozumiałe dla każdego odbiorcy, a także należy je umieścić na początku opisu posta, tak aby było łatwe do dostrzeżenia dla konsumenta. Do właściwych oznaczeń autopromocji możemy użyć zwrotów takich jak marka własna, autoreklama czy też autopromocja. Należy jednak unikać stosowania skrótów takich jak autopromo czy autorek, gdyż takie mogą zostać uznane przez UOKiK za zbyt mało czytelne. Nieodpowiednie oznaczenie autoreklamy może prowadzić do odpowiedzialności wobec prezesa UOKiK, który w ostatnim czasie coraz częściej nakłada na influencerów kary pieniężne za niewłaściwe oznaczenia reklamy. Chcesz wiedzieć więcej? Obserwuj nasze kolejne materiały.